Siemaneczko. Pokażę, co u pocztowych. Na dachu siedzą. Wiedeńszczaki dobrze się odchowały. Tu już siedzą mamki na innych, tam siedzą też na innych. Już nie na pocztowych. Dwóch pocztowych już nie ma. Tych pięknych, młodych. Wczoraj przyszłem z roboty, to już ich nie było. Za duża moc w skrzydłach, za mało <laughs> mądrości w głowie. Ale już ładnie tydzień latały, mówię. Tymi starymi tak wysoko. Ale tak przypuszczałem, o, wchodzą stare, że jeden dzień przyjdzie taki, że ktoś koło mnie będzie wypuszczał jakieś pewno młode na próbny lot czy coś. Chociaż w tygodniu się zabrały z takim locikiem 50 sztuk. Jakimś cudem przyszły, nie? Ale pamiętacie, ta matka ich, ta nakrapiana też zginęła. Chyba po kilku dniach przyszła taka styrana. No mówię, od wczoraj nie ma. No trudno. No z ponad tydzień latały. Ładnie. Mocne takie ptaki. No zdrowiutkie to wiecie. Dobrze. Tutaj bałagan jak zwykle. Mówię wam, jest tego badziewia to. Chce ta jeść? O, zobaczcie, one tylko za lepszym czekają. Macie. Nakarmimy razem. Blawinderek już jest taki. O, tym podłożyłem. Też mi się tragedia jedna stała, zaraz wam pokażę. O, wiedeńszczaka. Podłożyłem, dobrze karmię. Kapcioki takie, kolego. Gdzie ty tu? Takie. Już duże. Jeden, a tu drugi. Bez sztosika na białogon. Gdzie tam chodzisz? Tu są dwa. Tu jest ten blawinderek fajny. O, zaraz wam pokażę. Patrzcie jaki. Ten krótki, nie?
Ładny ten brawinderek jest. Kapcie duże. Już chyba sam je, nie wiem, bociany go pasły. Bociany też siedzą na czymś. Nie wiem, czy się wylęgło. Nie, jeszcze się nie wylęgło. Tam się coś krótkiego. Zobaczcie z góry jaki. Ten fajny. Króciutki i bardzo duże kapcie, nie? Tu jest coś małego. Berlinek, srebrniaki pasą, ale nie wiem jak one go tam. Jeden jest, o. Co on taki dziwny. No, napasiony mleczkiem. Szuka. Dobra, siedź na nim. Bobku, kapciaku. Tutaj siedzą. Jest tego wszędzie, w każdych półkach. Pokażę wam te mewki. Pada. Wczoraj nie wypuszczałem, bo było ta burze. Wiało. O, tu następny kapciaty. Więc nie wypuszczałem. Jeszcze się zdenerwowałem, bo wczoraj wchodzę, widynek jeden spadł. O, kolego, zobacz te brawinderki średniodziowe. Twoje już są takie. Ten jest taki, później ci nagram ten. O, te to sobie radzą. Ten to nawet na dachu jest. I jeszcze jest. Tu widzę, że spadło. No to fajne. O, tu jest fajny okaz. Zobaczcie, jaki samiczka czarna. To jest fajne. Chodź tutaj. Tu był twój dom. Jest tam tych srebrniaków, ja nawet nie wiem. O, tu fajny wylotek mi się wychował w ramce. Takim kuperkiem niebieskim. O, łepulek. On tutaj. No. I spadł. Pokażę wam tego bobka, tylko pokażę wam jeszcze. A, jeszcze mi się chowa jeden ten pasiaty na biały ogon bez sztołsa. Po tej drugiej parce. Jest tam tego. Co tam? Fikasz. O, i zobaczcie tego. A dzisiaj pada cały dzień. Zobaczcie ten jaki kapcie. Dosyć duże. I ładny w maści, nie? No zobaczcie jakie kapcie. I to jest ten króciutki motylek. Takie, no żyją. Tu siedzą pokraki, pospadywały, pasiate.
Mało widać i tu mewunciek z nimi. O, ten też na dach wychodzi już widynek. O Jezu, mewunciek cały. Cały żółty, bo go polałem trochę takim preparatem żółtym, bo jak się karmi je tą rurką, to im się podrażnia gardło, nie? I już miał taki biały nalot. No tak jak człowiek, jak sobie nie podniebienie poparzy, czy ten, to tak samo u gołąbka, to mi było szkoda. To go wziąłem, polałem mu. Zobacz, kolego. Nie wiem, czy oglądasz. Tu te kapciate twoje. No i tu jeszcze jedno bez sztosa. A i tam bez sztosa siedzi, już się pierzy. Dobra, zejdziemy niżej. Pokażę wam tego widynka. Cały dzień przypadywało, tam pogoda taka, że nieciekawa. Jeszcze nagram trochę u tych wiedeńszczaków, co tu się dzieje. A tu jest też fajna ta mewuncia. Tam siedzi tych śmiotków małych. Nie wiem, czy z tych jajek to coś będzie. Pokażę wam tą mewkę. A, przysłał mi groszek, super. Jacek, Jacka, gołębie Jacka z YouTube'a, bardzo dziękuję. Super groszek. I to jest groszek. Dziękuję ci, kolego, jeszcze muszę się rozliczyć z tobą za ten groszek, bo wysłał mi chłopak tylko za przesyłkę. Nie wiem, zadzwonię może później. O, a tu jest ta druga mewuncia, nie? Dzióbki to one mają dobre. O, jak te rurki się im pakuje, to im się to podrażnia. Ta ma fajnie, bo ma równo w lotach, chyba 7 na 7. No żyją, no karmię. Kupiłem przez internet rurkę dłuższą. A dobra, sypniemy tym. Macie. No i widynów. Widynów też trochę jest. Młodych. Widynów to jest nawet fajnych. To jest fajny widynek. Na wystawę mam. Na pewno coś fajnego i tu jest fajny widynek. Jest jeszcze tych młodych.
O, tu będą widynki takie w miarę czarne, ładne białe piersi. Na wystawę to i ten będzie ładny. Tutaj zaczęło się ruszać z widynami. O, tu widynka siedzi na dwóch. Tylko że tu chyba jeden kawowy wyszedł, wiecie? Bo taki jasny dziób. O, tutaj to... Tu są też widyneczki. To jest fajna parka. Zobaczcie, jaka samiczka, jaka piękna. Gwiazdeczki tylko na skrzydłach. Oczko białe. Coś zaczęło się ruszać z tymi widynami, ale... No i był jeszcze taki widynek tutaj w tej półce. No ale niestety. A, wam pokażę. Tu jest żółty z wiedeńskim. A ten żółty nawet. O, nawet jajko jakieś. Nie jest zły, nie? Jest tego. Tu coś się wylęgło, nie? Tam nie wiem. Jest coś. O! Są! Panowie. No, zaraz kończę lęgi. Jutro może się przejadę do Zgierza, nie wiem, wstanę, zobaczę. Jak mi się będzie chciało. O, nie mogę tego, czekajcie. Dobra, tam był jeszcze jakiś... Tu kurde, jajka w gnieździe nie mogą. A, i tu jest jeszcze coś, chyba się wylęgło. O, jest widynek jeden. No jest, coś tam jest. O, pokażcie te mewki. Ta czarna jest super. Coś tam siedzi, może zniosły. Pod mewkami tymi drugimi się wylęgły bociany. No i kratkę zdjąłem, niech wyżrą to, co pod spodem. Ten jest fajny, postawny. O. Taki postawny, wysoki na nodze. Taki samczyk. No, będzie chyba w miarę. Ale dobra, no nie... O Jezu. Szkoda tych pocztowych, kurde. A w dupie tam. Pocztowe to tam, no... Mógłbym sobie kupić jutro w Zgierzu, to jakieś... Nie, nie kupuję, bo to chorobę można sobie. Zobaczcie tego. Nogę sobie bidula. No i go karmię, bo spadł. Nogę sobie. Zobaczcie jak. Widzicie? Jak cofa. Wybił sobie z tego. Nie złamał. To jest ładny widynek. Ja go karmię, bo co mam za inne wyjście? Obciąłem mu kapcie, bo miał przeogromne.
Zobaczcie, wybił sobie, nie wiem czy widać, nogę ze stawu. Nie wiem, teraz go boli, czy on tak kuleje, bo go boli. O. Czy on kuleje, bo go boli, czy kuleje, bo już będzie tak kulał. Jak będzie kulał, nie wiem co mu zrobić. Może macie pomysł. Zobaczcie, tak nogę bierze, nie? Widzicie, jak mu wyszła ze stawów? Kurde. Szkoda go, bo pewnie go boli. Zobaczcie aż. Widzicie, jak mu wystaje ta noga, a ta nie. Zobaczymy, no. Tak to zdrowo kupkę zrobi. Jak będzie żył, no to będzie żył. No nie będę go zabijał. Zobaczymy, no. A jak będzie tak kulał, no niestety będzie trzeba go zlikwidować. Chociaż ładny widyn. Zaraz cię nakarmię, nie martw się. O, i znowu przepaduje. Ale ładnie, te gołąbki pięknie latały. Wtedy jeden zginął, co wrócił. Na drugi dzień to chyba też nie było. Też go nie było. Też jakoś mu się udało i za trzecim razem już one latały z tymi starymi bardzo ładnie wysoko. Pewnie ktoś tu puszczał, zabrały się z gołębiami. Chyba że jastrząb jednego dnia, bo jak wyjeżdżałem do pracy przed 9:00, to one jeszcze latały na kamerach. Ale właśnie na kamerach patrzyłem, to nie wiem, czy usiadły, bo już tak jakby zanikły. O, zobaczcie, te stare widyny. Ta, co z tą nogą już się pierzą, bo wyrzucają z tyłu te. O, blawindry też, widzicie? Wyrzucają już pióra z tyłu. A, pokażę ci, kolego. Kurde, zapomniałem ziarna. O, zobaczcie, te małe blawinderki wykarmiły bociana. <laughs> To jest cud. Tu jest taka mała dźgajka z wadą przy ogonie, ale już nie chciałem go zabijać. A i tu jest, kolego, twój. Zobacz, już taki urósł. Tylko ja nie wiem, czy to samice, czy samce. No malutkie to. Tu jest jeden. Tu i ta to samiczka pewno. A ta to może samczy. Tutaj. No i tu, o jest. Nie nagram, no nie nagram ci. A, tu są dwa. Jedno takie, drugie tamto to samczyk widać, bo to fajne, wielkie kapcie. Będziesz miał pociechę. Nie pamiętam, czy ty miałeś teraz. Nie, za 2 tygodnie. Nie, na następny tydzień miałeś chyba przyjechać. Tu jakiś mewek jest. Po babci, celebrytce. O, taki szrajtek.
O. Te żyją w trójkącie, a tą co chciałem sprzedać. No nie wiem, może by ktoś chciał, ona tu luźna lata. <laughs> Matka wszystkich tych berlinków, a w szczególności tej. A tamten fajny mały to jest po tych. Chyba. Tu jest też córka jej. A, coś wam chciałem pokazać, bo tu było... Jeszcze są blawindery. O, muszę zaobrączkować. Dwa małe. Tutaj co się działa na tych jajkach, to niestety, ale nie ma. Ma dwa jaja. Jeszcze wam chciałem pokazać. Pokaż. Tu są jeszcze takie mewuncie fajne, zobaczcie. Jeden czerwony. O, może tak pokażę. Jeden jest czerwony, a drugi jest falowy. Tylko nie taki Izabelek ten, tylko taki falowy jak u tych wiedeńskich. Jest taki fajny, taki ciemny falowy z jasniutkim dzióbkiem. I to też będzie. Bo są jeszcze takie Izabelki. O tam jest. O tam jest ich matka, bo to po niej, jak lawinderka wygląda. A ojciec ten, nie? Czerwony. On też tam na... Nie, to ten nie był na wystawie. Ja sprzedałem te, co na wystawie były. Tamten jest od kolegi. O, to cała parka jest, to jest rodzice ich. Jedno w matkę, tylko że w ciemniejsze falowe, a drugie w ojca. Czerwone. <laughs> Takie małe knotki. No i jest tych. Ale ten jest też. Ten to jest. Zobaczcie, krótkie blawindery. A i tu jeszcze coś jest. Czekajcie. Tutaj jest chyba po tej... O, tutaj jest co? Niebieski? Niebieski. Tu jest po chyba nakrapianej żółtej i po nakrapianym takim, co na wystawie tam. Pokażę matkę. Pokażę matkę, matkę. No tak, a wy w trójkącie siedzicie. Matka, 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 gdzie ty jesteś, matka? Czy ja ślepy, czy jaki? Taka powinna być tutaj gdzieś może. Ale nie, no właśnie.
Poczekajcie, bo jej tu nie widzę nigdzie. A, jest tutaj. O, po tej. O, widzicie? Po tej nakrapianej. Czy ona jest? Tak, ona chyba z nakrapianym, czy z siwym może, nie wiem. O, a tu jest ten blawinderek najmłodszy. No, wejdę jeszcze z wami tam na górę i pokażę wam, co tam. O, jeszcze wam pokażę, tu się jeszcze skrył taki wiedeńskich na wystawę będę miał też fajnych. Zobaczcie tu pod tą wolierką jaki wiedeńszczak. Jest fajnych, to tam są jeszcze lepsze. Zaraz zamknę tu okienko, to wam dogram. Tylko tego złapę. Ale zobaczcie, jakaś sprężyna. No jesteś sprężyna. No wchodź. O, pięknie. Widzicie? O, tu są sprężynki. Zobaczcie, jakie na lęcie. Łódki z tego roku. Tam drugie. Nóżki czarne. O, trzeci. Na biały ogonek. Zobaczcie, jaki. Na biały ogonek, nie? Ale te to są lalki. Te to laleczki. Będzie co na wystawie w Kielcach pokazywać. I z Widymów się cieszę, bo z Widymów jest też galancie fajny. Dobra, co tu więcej nagrywać? No tam jest... O, tu jeszcze jest taki, zobaczcie. Jaka lalunia. Ja go nie nagrałem go tu. Może tak troszkę. O, zobaczcie jaka sprężynka. A tam drugi, nie? Wyżej. Na pełnej lęcie. Ładne i stójka i wszystko tu już się zapowiadają bardzo dobre gołębie w tym roku. Na razie, trzymajcie się ciepło. Nie chorujcie. O! A, i pokażę wam te dwa widymki zaraz. No, jestem u widymków. Pokażę wam te dwa takie są konkretne, naprawdę konkretne. To jest jeden ten. O, ten jest bardzo fajny, bardzo, bardzo fajny. Oczko białe. I ten.
Ten jest zarąbisty i ten. Z boku. Ich tak nie widać, bo nie mogę, tam ręce mam wysoko. Ale to są konkretne ptaszki, ale to jest... No i ten z tą nogą to też był taki fajny, ale no niestety. Zobaczcie, to jest w umaszczeniu i spierzy się, zobaczymy, co to będzie. Dobra, trzymajcie się, nie będę was tu zanudzał. Opowieści dziwnej treści. Moje wiedeńskie takie, samczyk stary. To wszystko po nich, ładne, kanciate, porozwijane. Łepulki tutaj też. Samczyk. Na białogonek. Z wiedeńskich to jestem też zadowolony, bo jest tego dużo. Dużo, dużo, dużo. <laughs> Będzie co pokazywać, będzie co przebierać. No jest tego. Jest tego tyle, że nawet jak mi coś zginie, to ja nawet nie wiem. Tutaj na takiej delikatnej lencie. Na białogonki tam dwa. Tu kolejna na lencie. Jajka chcę znieść. Bo wylęgało się dużo. No zobaczcie jaki. Na lęciosze. Czarne te. Końcóweczka ogona tylko. No ta. Ja cię będę tu karmił. Tu na takiej drobnej. Tu na biały ogonek. Patrzcie jakie łebki. Też je trochę, dokarmiam je trochę, bo przecież wody daję, bo tu na też takiej lencie. Jest tego. Będzie co naprawdę pokazywać. Tu na białogonek. O, tu fajna stójka. Ta, o. To. Zobaczcie, lenta tylko. Dobra, narka, trzymajcie się. Cześć. Nie przedłużam. Tu jeszcze na białogon. Trzymajcie się, może jutro coś dogram, może do Zgierza, nie wiem, zobaczę jak wstanę. Na razie.